Siemanko, z tej strony Bieno i dzisiaj nagrywam z...
Trafim.
I dzisiaj moim partnerem do gry będzie
Ale co mnie interesuje, jedzenie jest.
Chris997. Mu się nie odzywa.
Coś go zlagowało.
Coś go zlagowało, tak. Gramy na serwerze PaintBall.
No. Dobra, jest to.
O, jest. O, zabiłem jednego. Miałem dwóch w ranku ogólnie.
Teraz masz gdzieś. Gówno mnie to obchodzi, zamknij wąż, albo gdzieś
O, jak mnie zdjął. Strzelałem tak trochę. O, już wam podaję IP.
Gdzie? Sama była.
Tu mamy IP.
To.
Tak, już zamykam. Serwer jest fajny, widzę, że na końcu jest muzyka.
I się
O, widzicie. Jest, są rangi. Jest rank. Chyba to 15 powinien być.
Podstawowy serwer, można powiedzieć.
Jest, no taki dobry serwer.
Tylko że PaintBall.
Taki dobry serwer. Aha, i nie można zobaczyć przeciwnika. Teraz powinniście słyszeć, jak klikam. I po prostu nie można zmienić na przeciwnika, żeby oglądać przeciwnika, jak gra tylko swoją drużynę.
A i odcinek z mojej perspektywy może pojawić się dopiero za tydzień.
O, i tutaj można obstawiać. Ciekawe, czy obstawia. Da się obstawiać, tak.
Za tobą.
Telemapy.
Mogę już powiedzieć?
No mów.
Filmik ode mnie, na przykład z Minecrafta albo z czegoś innego pojawi się dopiero kiedy, no. Ja myślę, że za tydzień już powinien być. Dlaczego tak późno? Z tego względu, że najpierw musi mi siostra pomóc nagrywać. Wiem, że to głupie, ale ja mam jakiś w ogóle inny fraps. A poza tym niedługo zbliża się wywiadówka.
Internet for your daily feed.
Także sorry już wielkie, no ale...
Wow. Tak, ale póki co ja będę nagrywać.
Typy.
Jest, udało nam się. Tak.
Gdzie masz film?
Kurde, jak ja nie dźwięk...
Ajajaj, nie wyszło, kurczę. Tak jest, ma nick Bieno.
No, jestem nie
Uff.
Główna brama.
Tak, nick Dawida to nadal jest Bieno.
Telemapy.
No i co, no i będziemy sobie grać, typu tak, zagrajmy sobie, jak jest nazwa tego.
Główna brama.
Zagrajmy w Minecraft.
Hej, okej.
Nie no, naprawdę to zagrajmy w CS.
Cześć.
Tak, no, jak widzicie, CT mają taką broń.
Gdybym wiesz, to chciała...
Mam ja, Paweł.
Krysia, Chris, słuchaj, jesteś, o, jesteś w CT.
Jaki WH?
Chodź tutaj, jestem pod takim żółtym tym.
To jesteś ty? Strzelam w ciebie. O, jesteś! Chris, szeregowy, chodź, idziemy tędy.
Nieładnie raszować.
Ale tu jest WH.
Oho, Filipek, przecież będzie trochę ciężko. Bo widzę, że...
Co mnie waliło?
Chodź, chodź, chodź.
No raszujcie CT na rzece, a nie tam stoicie.
Chodź.
A tak, a ja jak zwykle świetnie bawię się przy grach przeglądarkowych.
Krysia, broń mnie
Przez to przegrywamy rundę.
I
tam z góry, broń mnie tam z góry, ja idę na dół.
Ej, tyle map, panowie.
zgadnijcie, w co gram. W Tokyo Drift.
Kurde, nie zabiję się. O, Chris, zabili cię. Fuck! Nie przeżyję.
To uważaj, Wieno, bo cię od góry może wziąć.
Na wojnie mam, kurwa.
Odwróć.
Normalnie. Skoro Chris był nad tobą.
Nie, właśnie nie był nade mną.
Ale pocisnąłem w tej rundzie.
A mnie zjechali, no za dużo ich było. Chris stoi tam, gdzie wcześniej. O, chodź.
Słuchaj, jakbyś umiał grać, to by cię nie zabili.
No chyba nie.
Nie.
Jak ty nie masz?
A buzia. A nie da się buzić. Idziemy. Tak, zgubiłem cię. <clears throat> O, widziałem cię, dobra. 30 slotów nie jest źle.
Tak.
30 FPS-ów slotów. Aha, no i slotów też 32. No i pogramy sobie trochę.
No kurwa, nie wytrzymam tak.
Słuchajcie, jakbym nagrywał Minecrafta, miałbym wtedy 300, bo patrzyłem już, jak się nagrywa. 300, coś koło tego.
Aha.
Chyba że mi przylaguje, to do 100 zejdę.
Chris! Żyjesz?
Dobra.
Zabiłem jednego. Tylko skacze. Jest tu spadochron? Żem pokazał. Chyba jest spadochron. Dusia, o hej, patrz! Ciekawe, czy naprawdę to są oni. <laughs>
No. Jak tak, to pozdrowienia.
No właśnie. Chris ostatni, u, jakie staty.
Testy do gry.
Uuu, Chris.
<laughs> Da się obstawiać, fajnie.
Wstyd nam
Ja biorę Hejpada.
Nie, let's go.
Hejpad wygra.
Dusia jest lepsza.
Ale nie, bo dusza to nie. Z jakimś Rodok.
Dobra, mam hype'a.
Z jakimś Rodok, a... Aha, tu jest Rodok, AK.
Tak, Hypad, jeśli to jesteś prawdziwy, to weź sobie no powiedz.
A. To...
Weź napisz, żeby jeśli jest prawdziwy, to niech napisze na czacie, bo my też nagrywamy.
Nie, co ty.
Blokować.
Ja lubię ogólnie Hypada, tylko tego prawdziwego.
Nie.
Dawaj, jestem w tym tunelu, co tak... No wiesz gdzie. Co się przez most przechodzi.
Stoję w wejściu. O, tu, tu, tu.
A Biano, ty już wiesz, co to jest Harlem Shake?
Nie.
Widzicie, z kim ja nagrywam w ogóle.
Nie i mam to gdzieś.
Żeby nie wiedzieć, co to jest Harlem Shake. Krysia, ty to chyba wiesz, co nie?
Hehe.
Ej, Krysia, w ogóle cię nie słychać.
A teraz?
O, teraz lepiej.
Wow.
Ale lamie. Boże mój.
Wow!
Go, go, go.
Idziemy?
O, ty! Uważaj! Oby cię zjechali.
Plecy, plecy!
Aj!
Krysia, Krysi, Krysi. Ej, żebym ładnie komentował, to weźcie mi zaraz udostępnij ekran, bo ładnie wam komentował.
Chris, chodź! Idziemy. Jest spadochron, fajnie. Chris!
Cześć Kazana, fajnie, że się przywitałaś.
Przywitała się.
I się przywitałem.
Nie wiem, gdzie jest Chris, idziemy sami. Oho.
Oh fuck! Oh fuck, oh fuck, oh fuck, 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 fuck! Dobra, już się ogarnąłem. No tak, a ja gram w grę, w której się jeździ w kółko.
<clears throat> Tak.
Dzięki. Bardzo jest interesujące.
No i zaraz przyjdę.
Wow.
Do mnie cześć nie powiedziałaś.
Jeżdżenie w kółko jest takie interesujące. Oni chyba myśleli, że nikt się nie skapnie, że się jeździ w kółko, no ale sorry. To będzie na nagraniu.
Tak. Następny filmik nie wiemy, z czego będzie, jest po prostu chyba zombie mod, ale właśnie no.
To jest Komandosa.
Nie, z Komandosa chyba nie nagram. Chcę zombie mod i tyle nagrać.
No nie.
<clears throat> I napiszcie w komentarzach, jaka będzie następna seria, jaką serię następną zrobić.
Siemanko wszystkim. Ej, Siema.
Tak, macie do wyboru Minecraft, Diablo, Shake and Fidget, FIFA,
Rękę waszego klanu.
Nie, Fify nie.
co tam jeszcze, Crazy, BF,
Fify i Crazy nie. Nie wiesz, to nie mów.
BF-a, ale BF-a,
Ja też. Ty jaki dobry graczu.
Ciało. Ja będę nagrywał Battlefielda, Bad Company'ego 2. No CS-a, jak tam widzicie. Diablo może, no jak oczywiście będziecie chcieć, ale też to tak jakby żebym był w stanie przejść, a nie takie.
Cześć.
Fuck. Oho, oho.
które byś umiał przejść.
Kurde.
Żebym dał radę.
Biga kampu.
No, bo będzie dość słabo w niektórych.
Aj. Na przykład dzisiaj mi
Widać RTV.
Ale wiecie,
masakrycznie słabo jest.
Piszcie RTV.
każdy uczy się na błędach.
Dobra, Chris, wiesz co, idę do CT, pokażę im, jakie tam są bronie, jak wyglądają.
Nie. No wyłączaj.
No i chyba kończymy odcinek niedługo, prawda?
Czy ja wiem? Poczekamy jeszcze chwilę.
Nie jest tak dużo. Króciutkie ZW mnie przez chwilę nie będzie, nie będziecie słyszeć mojego pięknego głosu.
Papa, nie chcemy cię tu.
Już podaję, ej, Filipek, bo mnie się prześciele
Tak, Chris, wiesz co?
Plus.
Czekaj na mnie na B. Wiesz, gdzie jest B?
Bandziosz, a ty dalej jesteś okres próbny?
No czekaj tam na mnie. Powinienem starać się przyjść. Nie strzelaj we mnie. Będę szedł z nożem. Wyjdę z tego, to będę szedł z nożem. A nie, albo nie, z diglem. Z diglem będę szedł. Bo może...
Znowu to samo.
Robisz podłogi zamiast kropek?
O. Paka, paka. Wygląda tutaj normalnie paka? Normalnie. Myślałem, że jakoś inaczej.
Ma, tylko na końcu PL.
Ja już jestem, siema.
Weź stąd idź.
Kuźwa, gdzie ty jest?
Ty.
Aha, jeszcze to...
Zgubiłem piżamkę.
Chleb? Nie ma sklepu nigdzie. No, jak widzicie, to jest to samo wszystko.
Właśnie, jakbyście chcieli sobie kupić jakiś chleb,
Ja cię kocham, ty.
Siema wszystkim.
to do Chrisa.
Cześć, Buduś.
On wam sprzeda.
Cześć.
On produkcja z chlebu.
Bartek się...
Tak, a on to w ogóle tam taki murzyn.
No ile tam siedzisz?
Oczywiście teraz żartuję, nie chcę nikogo urazić.
Oho, oho.
<laughs> Jaki debil, ja pierdolę.
Chris, wychodzę z diglem.
To już nie żyje.
Aha.
To już nie załatwi swoich.
Spoko, spoko. Fuck! Zabiłem. Hej, pada zabiłem, nie, pozdrowienia. XD, spoko. Gdzie paka? Masz pakę? Masz pakę, podkładaj. Masz, <laughs> spoko. No i co? Trochę śmiesznie ta ręka wygląda.
No i do paki boty.
A fajny jest odgłos. No, muzyka na koniec.
Tak, nie grajcie w gry z krwią, bo ja w takie grałem i zobaczcie, co z mnie wyrosło.
Nic z ciebie nie wyrosło, jesteś jeszcze dzieckiem. I nic z ciebie nie wyrośnie.
Ja pierdolę.
Spadaj. A.
Tu są łączne naboje, ale dziwnie chyba.
No. No fucking. Hihi.
Już jestem na B.
Nie.
Tak, zabiłem jednego. Czekaj, czekaj, idzie tam coś do ciebie. O, teraz ja idę, czekaj. Idę z diglem, wychodzę, nie bij.
SB.
Na noże. <laughs> To było, no nie, mnie zabił. SB.
No i co? No i to na tyle, no, z tego odcinka. Trochę słaby ten odcinek nam wyszedł, ale co poradzić, no. Będzie więcej oczywiście tych. Myślę, żeby nie nagrać jeszcze... Napiszcie w komentarzach, czy nagrać oczywiście odcinki jeszcze raz, na przykład z, nie wiem, z Dedrana, czy z takie, które przedstawiałem. I z czego bym mógł jeszcze. Tam byśmy mogli. Wiecie, o co chodzi. Typu.
Jesteś czwarty.
Typu jailbreak i takie tam inne.
A David
Chris, żyjesz?
Nie wiem,
Wyszłem, bo z rezerwacji slotów.
Już chciałem strzelę.
No ale przecież gramy 10 na 8, No i trochę ich jest nas tak.
Już cię wziąłem śpiew pokazać.
Ale rezerwacja jakaś slotów.
Wiem, no nie wiesz, co to rezerwacja slotów.
Wiem, co to jest. Wow. Kto? Miałem mówić, że ktoś zaczyna strzelać. Dobra, no to my kończymy. Może zaraz nawet nagramy kolejny, bo widzę, że mi się kom nie psuje. Ale niedługo pewnie <laughs> pójdę się uczyć.
No to.
<laughs> Jutro wywiadówka. Ludzie. Średnia 3,8.
Trzymajcie kciuki.
Średnia 3,8. No za ciebie to nie mają co 4,5.
No dobra.
Dobra, czy <clears throat> nara, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć.
Pa, pa!
Cześć.